Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Asia. Jestem autorką książki pod tytułem Żegnamy mleko mamy. Dla osób, które nie miały okazji jeszcze zetknąć się z tą książką, powiem tylko krótko, że to książka dla dzieci, która wprowadza temat odstawienia od piersi. Ma na celu oswojenie maluchów z tematem, pokazania im innych sposobów na uspokojenie się, na zaśnięcie. Takiej książki, wydaje mi się, brakowało mocno na polskim rynku książek. Ja sama poszukiwałam tego typu pozycji kilka miesięcy temu, gdy próbowałam ograniczyć nieco karmienia mojego wówczas dwuletniego syna. No i te poszukiwania poskutkowały właśnie pomysłem, planem, aż wreszcie powstaniem tej książki. Ponieważ od daty premiery, od szóstego grudnia, książka miała właśnie premierę kilka dni temu, dostaję sporo pytań i próśb, aby pokazać coś więcej, jeżeli chodzi o książkę. Dostaję pytania dotyczące tego dla dzieci, w jakim wieku książka jest odpowiednia, kiedy ją wprowadzić. Postanowiłam nagrać taki krótki film, w którym odpowiem na te pytania i jednocześnie pokażę wnętrze książki. Przede wszystkim chciałam zwrócić uwagę na to, że jest to książka nie tylko o odstawieniu, jest oczywiście dedykowana rodzinom, które są w takim procesie albo będą w nim za kilka tygodni czy miesięcy. Natomiast generalnie jest to książka o miłości, o bliskości, o więzi, jaka rodzi się między rodzicami a dzieckiem. Dlatego myślę, że może być też ciekawą pozycją dla po prostu rodziców małych dzieci. Kolejna, chyba najważniejsza kwestia to to, że bardzo chciałabym dać Wam gwarancję tego, że po kupnie mojej książki, po przeczytaniu jej kilka razy, Wasze dziecko automatycznie zrezygnuje z mleka mamy, powie tak, fajnie, dziękuję, kończymy. No niestety jest to temat na tyle trudny i na tyle poruszający tutaj wiele emocji w dziecku, jak również w rodzicach, że no nie jest możliwe, aby coś tak prostego jak przeczytanie bajki spowodowało automatyczne odstawienie i decyzję o tym, że rzeczywiście można już to karmienie zakończyć. Mm, dlatego, tak jak mówię, gwarancji dać Wam tutaj nie mogę, natomiast mogę zasugerować kilka rzeczy, jak można sobie pomóc, jeżeli chodzi o skuteczność tej książki. Jedną z nich, o której nie wspomniałam we wstępie, gdzie są inne tego typu porady, jest to, że można próbować zamienić imię naszego bohatera na imię waszego dziecka. Hmm, oczywiście będzie tutaj łatwiej rodzicom chłopców, ponieważ bohaterem jest chłopiec Kuba.
Ale z dziewczynką też można próbować. No jest to małe dziecko, więc tutaj tych różnic tak bardzo nie widać. Zdradzę, że był pierwotny plan, aby książka powstała w dwóch wersjach, z chłopcem i dziewczynką jako bohaterami, natomiast ponieważ wydawałam, wydałam ją sama, troszkę przerosło mnie to, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, o całą logistykę i być może, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to za kilka miesięcy taka wersja z dziewczynką się pojawi, natomiast no nie mogę tego obiecać na sto procent. Dlatego na razie skupiam się na tej jednej wersji właśnie z Kubą. Odpowiadając na pytanie, kiedy zacząć czytać dziecku książkę. Jeżeli tylko macie taką możliwość i jeszcze nie rozpoczęliście procesu odstawienia, to warto tą książkę właśnie wprowadzić wcześniej, aby dać dziecku czas na oswojenie się z tematem, na polubienie bohatera, na zaobserwowanie, poznanie innych sposobów na zaśnięcie, na uspokojenie się. I wtedy myślę, że jest większa szansa na to, że gdzieś tam ten proces, jak już się zacznie, to przejdzie łagodniej, będziecie już mieli kilka narzędzi w ręku, które można wykorzystać w tym momencie, kiedy zrobi się trudno, a niestety zakładam, że takie właśnie momenty Was czekają. Nie ma się co dziwić, karmienie jest czymś, co, z czym dziecko jest związane od swoich narodzin, co kojarzy się z poczuciem bezpieczeństwa, z bliskością mamy, co jest dla dziecka bardzo, bardzo ważne, dlatego no nic dziwnego, że budzi takie, a nie inne emocje i, i sprzeciw waszych dzieci. Kolejna kwestia to to, że książka jest zarówno dla dzieci, które mają rok, półtora, jak i dla trzylatków i dzieci starszych. I tutaj chciałam bardzo zwrócić uwagę na to, że no, trudno jest stworzyć książkę, która jeżeli chodzi o treść, o słownictwo, będzie odpowiednia i dla dziecka rocznego, i dla na przykład trzylatka. Dlatego tutaj jest też sugestia, aby młodszym dzieciom po prostu opowiadać ilustracje. Może skupić się na początku na rymowankach, które znajdują się na niektórych stronach. Troszeczkę spróbować dostosować tą książkę właśnie do możliwości poznawczych waszego dziecka. Ja nie byłabym w stanie stworzyć jej, nie wiem nawet ile wersji musiałoby powstać, aby była książką absolutnie uniwersalną dla każdego. Tak na koniec powiem jeszcze o dwóch rzeczach, na które bardzo chciałam zwrócić uwagę, tworząc tą książkę. Jedna to, myślę, że to jest akurat fajna strona na powiedzenie tego, to wprowadzenie mocno roli taty w tym procesie i, i żeby on gdzieś tutaj był obecny, że ponieważ bardzo często bywa tak, że dziecko jest przyzwyczajone tylko do zasypiania z mamą przy piersi, do tego, że to mama je uspokaja, gdy coś złego się dzieje, to żeby tutaj ten tata przewijał się w tej historii i żeby można było dziecku wprowadzić to, że tata też może być blisko, tata też może uspokoić, tata też może przygotować do snu.
I druga rzecz to, ponieważ ma to być książka, która zachęci dziecko do rezygnacji z karmienia, to starałam się, aby ilustracje do tekstu nie, nie były ilustracjami, na których co chwilę właśnie mamy dziecko przy piersi. Gdzieś pojawia się to na początku, gdy to dziecko jest małe i gdy jeszcze nie rozpoczął się u naszych bohaterów proces odstawienia. Natomiast później, gdy już pojawiają się te inne sposoby na uspokojenie, na zaśnięcie, to wtedy nie jest tak, że pokazujemy na ilustracji dziecko przy piersi, tylko właśnie te inne sposoby, aby książka nie miała tutaj odwrotnego skutku, że dziecko się naogląda takiego starszaka jedzącego mleczko i będzie po prostu chciało tak samo. Myślę, że na ten moment to wszystko. Nie chcę też tutaj tego filmu przedłużać. Jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, to zachęcam do komentarzy, do kontaktu ze mną, odpowiem na wszystkie. Książkę można kupić na specjalnej stronie w w w kropka żegnamy mleko kropka p l. Tymczasem tym, którzy już mają książkę albo zamierzają ją zaraz kupić i są w tym procesie odstawienia, życzę powodzenia i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.